Widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale LEGO X. Wow! I pewnie się zastanawiacie, dlaczego za mną, totalnie za mną, nie ma tygrysiego mecha Coopera. Wczoraj byłem w LEGO Store w Krakowie, więc moglibyście mnie spotkać wczoraj. Em, I ogólnie to tego tygrysiego mecha Coopera nie było. Dlatego zamówiłem y, za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo ogólnie to tygrysi mech Coopera w LEGO Store by kosztował trzysta pięćdziesiąt jeden złotych, a na internecie na Allegro znalazłem za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i po prostu zestaw jest naprawdę spoko. I we wtorek po prostu przyjdzie ten zestaw i mogę Wam dzisiaj i powiedzieć, co będzie jutro, jakie plany są. Bo dzisiaj mamy niedzielę, jutro mamy poniedziałek. Dlatego pewnie się zastanawiacie, że we wtorek pojadę do paczkomatu na rowerze i po prostu wezmę tygrysi mech Coopera, więc nice. No więc zaczynajmy, pewnie się zastanawiacie, co dzisiaj będziemy robić, bo dzisiaj zamówiłem różne części z Ziglopa i dlatego zrobimy ziglopowanego zapaśnika, a także ziglopowanego Venoma. Więc dwie figurki mogą być naprawdę kozackie i te dwie figurki mogą Was zainspirować i możecie sobie je stworzyć. Będą unikalne, wow. Nie no, unikalne to nie, ale po prostu będą fajnie wyglądały. Na przykład ja sobie je tutaj postawię, żeby ładnie wyglądały. I zobaczycie, jak teraz taką zbudować. Więc najpierw zacznijmy od zapaśnika. Dajcie suba, łapkę w górę i napiszcie komentarz. No i zaczynamy. Na początku y, potrzebujecie takiego stroju zapaśnika. Jeśli go nie macie, to w LEGO Store właśnie takie stroje można sobie zrobić, y, figurki. Później potrzebujecie z już nóżek takich ziglopowywanych i oczywiście na sam koniec trzeba wpiąć ziglopowaną rączkę, taką świecącą nieźle. No i teraz co dalej? Potrzebujecie jeszcze takiej główki poranionej trochę jakby i oczywiście dodajecie na sam koniec, czyli ziglopowaną głowę, takie nakrycie głowy ziglopowane, a w ręce dodajecie mu dwa ziglopy. Zaraz Wam to pokażę, jak dodać mu w ręce dwa ziglopy. Tutaj e, potrzebujemy dwóch ziglopów, czekajcie, muszę to wpiąć. I tak to teraz wygląda, mega kozacko, mega fajnie. Jak mam być szczery, to Venom będzie dużo lepszy, więc po prostu bierzecie strój Venoma i ma to tak wyglądać mniej więcej. Czyli dodajecie te same nóżki, potem ziglopowaną rączkę, tak jak było w tamtym, e, rękę całą i ziglopowaną zwykłą rączkę, zwykłą dłoń. I dlatego to wygląda mega kozacko. E, I później oczywiście dodajecie głowę Venoma i dodajecie ten kaptur, a także w ręce dodajecie jednego małego Ziglopa. I tak to tutaj wygląda, tak wygląda totalnie Venom. I to było na tyle. Mega krótki odcinek, ale chciałem Wam jeszcze pokazać rzeczy, bo to był krótki odcinek, który po prostu były dwie figurki, które mogłyby Wam się przydać. Ale wczoraj zakupiłem dwie rzeczy w Lego Store. Pierwsza to już w Kauflandzie, bo byłem w Lego Store i w Kauflandzie i w Kauflandzie zamówiłem sobie gazetkę z Lego Dreams, w której dostaliśmy e, najnowszego takiego Logana z mega czadową bronią i serio, ta broń jest mega kozacka, widać, że tworzyślił, e, więc naprawdę bardzo mi się to podoba. I ogólnie mamy taką spoko dosyć figurkę. Ja nie wiem, czemu w Lego Dreams nie ma kart. Są karty? Dajcie mi znać w komentarzu, bo ja nie wiem, bo nie dostałem żadnych kart w tej gazetce, więc nie wiem, czy są karty z Lego Dreams. Może tak, może nie, nikt tego nie wie. No i dobra, no to przechodzimy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli jakie figurki zbudowałem w Lego Store. Pierwsza figurka bardzo przypomina figurkę z Cobra Kai, czyli takiego, wiecie, serialu. I dosłownie tutaj mamy kimono z karate, dodatkowo mamy czapeczkę czarną i zielone włosy, co wygląda mega skatersko. Jakąś taką twarz dodałem sobie randomową i oczywiście ym, takie jedno akcesoria. Dodatkowo kolejną figurką jest y, ziglopowany zapaśnik sumo. Y, no może nie sumo, ale tak on po prostu wygląda. Jak widzicie, Ziglopa ma w ręce z ziglopowaną ręką i po prostu wygląda on mega, ale to mega kozacko. Więc oczywiście dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał, bo według mnie był taki średni, bo dzisiaj nie miałem co nagrać, ale już jutro mamy zarąbisty odcinek, bo już jutro zobaczycie, jak zbudować Lego Forsaken z Roblox, czyli będzie Cool Kid, Yy, będzie zero zero siedem N siedem, czyli ojciec Cool Kida, będzie także Nubek, a także wiele innych ciekawych figurek, takich jak na przykład jeden iks jeden iks jeden i inni hakerzy lub Jason też może być, czyli morderca z horroru. Może to być naprawdę mega kozackie, więc wpadajcie na jutrzejszy odcinek i subskrybujcie. Nara!